Dzień dobry Państwu. Dziś na pierwszej stronie Rzeczpospolitej mogliśmy przeczytać tekst poświęcony wnioskom Najwyższej Izby Kontroli z kontroli wykonania budżetu przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji za rok dwa tysiące jedenasty. Ja jako przewodniczący Komisji do Spraw Kontroli Państwowej i przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości chciałbym, żeby ta sprawa stała się przedmiotem obrad komisji w kontekście procesu koncesyjnego, jaki przeprowadzała Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji w sprawie przyznania częstotliwości na multipleksie cyfrowym. W mojej ocenie to, co mogliśmy dziś przeczytać w gazecie i to, co jest zawarte w informacji o kontroli przeprowadzonej przez N I K, wskazuje, że proces koncesyjny był nierzetelny, że doszło do uprzywilejowania pewnych podmiotów i dyskryminacji innych. Myślę tu o telewizji TRWAM, która wyraźnie została inaczej potraktowana niż inni, którzy ubiegali się o miejsce na multipleksie. Rozłożenie płatności na raty w jednym przypadku na sto czternaście rat świadczy o tym, co podkreśla Najwyższa Izba Kontroli, że nie wpłynęły pieniądze do budżetu, a więc zasada, wokół której organizowano podział koncesji, mająca zapewnić z tych opłat funkcjonowanie całego multipleksu, została naruszona. Pytanie, kto zapłaci za infrastrukturę, za urządzenia, które umożliwiają emisję sygnału? Przecież przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji podkreślał pewną solidarność podmiotów obecnych na, na multipleksie. Tymczasem one nie wywiązują się z tych zobowiązań, jakie były przewidziane w procesie koncesyjnym, a Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji lekką ręką pozbawia budżet państwa milionowych wpływów.